Nie dawniej jak dzisiaj rano bardzo wyraźnie i dobitnie uświadomiłem sobie, że żyję w pośpiechu, pod presją i w ucisku rozmaitych myśli, projektów, wydarzeń, sytuacji i niepokoju, czy to się wszystko uda poukładać. A dzisiejszy dzień, Środa Popielcowa, jest momentem, w którym sypany jest popiół na głowę po to, żeby się zatrzymać i żebym zobaczył, kim jestem. Że jestem popiołem. Że nie ode mnie zależy to, że bije mi serce, nie ode mnie zależy to, że rano wstaję, nie ode mnie zależy oddech, bo ja sobie go nie wygeneruję. Że jestem stworzeniem. I że nie mam wpływu na wiele rzeczy i że wiele rzeczy ode mnie nie zależy. Nawróć się i wierz w Ewangelię, jutro padną słowa. Natomiast czytania, które jutro Pan do nas kieruje, no to jest światło rentgena, które ma pomóc mi wyjść z takiego nurtu pośpiechu, martwienia się o wiele rzeczy i poukładania sobie spraw według Jego woli, zgodnie z Jego światłem, z pomocą Jego światła. Pierwsze czytanie. Nawróćcie się do mnie całym swym sercem przez post, płacz i lament. Rozdzierajcie jednak serca wasze, a nie szaty. Możemy sobie wyobrazić dźwięk rozdzieranych szat. Cht. Ale czy potrafię sobie wyobrazić dźwięk rozdzieranego serca? Czy potrafię sobie wyobrazić widok rozdzieranego serca? Czemu takie słowa? Ano temu, że w jednym miejscu w Ewangelii Pan Jezus mówi, co z tego serca pochodzi.
Kiedy mówię Pan Jezus, to nie mówię o nauczycielu, nie mówię o mistrzu etyki, to nie jest filozofia. Mówię o Bogu, który zstąpił z niebios, więc zna doskonale serce ludzkie. I mówi tak: z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. 13 rzeczy, które rozwalają serce od wewnątrz. Żeby je uleczyć, na to wygląda. Trzeba je rozedrzeć, aby to wszystko gdzieś wypłynęło. Aby w to rozdarte serce mogło wejść lekarstwo, balsam słowa i łaski. A gdyby do tego dodać jeszcze 7 grzechów głównych, lenistwo, pycha, gniew, nieczystość, to po mnie. To co zrobić z tym sercem? To Panie, jak żyć? No są dwie opcje. Albo z tym nic nie robić. Ja tak nie chcę. Albo rozedrzeć i dobrze, Panie, sypiesz popiół na moją głowę, pokazujesz mi, że jestem stworzeniem. Pokazujesz mi moje serce nie po to, żeby mnie ocenić, tylko po to, żeby je leczyć. Więc ja je rozrywam, aby to wszystko, co tam jest niezdrowego, nieświętego, złego, wypłynęło, aby na to miejsce weszła Twoja łaska, balsam Twojej dobroci, Twojego miłosierdzia. Dlatego psalmista mówi: uznaję moją nieprawość, rozrywam serce i uznaję moją nieprawość. Jest ona we mnie. Mówię to nie po to, żeby się wybielić, usprawiedliwić i nie po to, żeby siebie obciążyć złą myślą na swój temat. Staję w prawdzie, uznaję moją nieprawość. Takie mam wnętrze. I dlatego drugie czytanie dzisiejsze, środowe, mówi: pojednajcie się z Bogiem. To jest pierwszy krok. Jeżeli tego nie zrobię, Pan Bóg se poradzi. Nie pojednując się z Nim, nie będę pojednany z sobą samym. I kiedyś to biedne serce pęknie na 1000 kawałków. A w Ewangelii Pan Jezus daje bardzo konkretny środek, nie, wskazówkę, jak rozrywając to serce, jak razem z łaską Bożą przez ten czas Wielkiego Postu układać to, co potrzebuje moje wnętrze, by było poukładane. Wszystko w pewnej intymności. Izdebka modlitwy, skromność jałmużny, cichość postu. Czyli stawać przed Panem z tym, co przeżywam. Panie, oto ja. Przecież mnie wzywałeś. Jeżeli mogę w tym czasie przyjąć taki sposób postępowania, który da innym życie, którym da innym radość, którym stworzy innym przestrzeń, jeśli mogę swoim sposobem postępowania być życiodajnym dla innych, niech to będzie moja jałmużna. Czy to będzie pomoc w taki czy inny sposób, forma należy już do kreatywności serca, ale Trzy sposoby, żeby leczyć swoje rozdarte serce. Staję przed Panem z tym, co mam w mojej izdebce. Podejmuję post, a więc ograniczam, odsuwam od siebie rzeczy, by nie karmić egoizmu, samolubstwa. I chcę być dla innych w takim sposobie bycia, żeby to dało im życie, żeby to dało im przestrzeń, żeby oni poczuli się przez moją postawę i życzliwość bardziej przyjęci, bardziej kochani, bardziej doświadczeni dobrem.